Bohaterami dzisiejszego odcinka będą funkcje tablicowe dostępne w nowszych wersjach Excela. Tak jak w jednym z poprzednich filmów, będziemy filtrować dynamicznie za pomocą checkboxów, natomiast tabelę wynikową stworzymy jeszcze bardziej dynamicznie niż poprzednio, właśnie za pomocą tych funkcji tablicowych. Zostaw więc lajka, zostaw suba i jedziemy. Filtrować będziemy tabelę w arkuszu tabela. Wynik tego filtrowania będziemy chcieli uzyskać w arkuszu filtr 1 i filtrowanie będzie odbywało się za pomocą kryteriów wybranych przez użytkownika za pomocą checkboxów. Będą to po prostu handlowcy, których rekordy, których transakcje będziemy chcieli zobaczyć wyfiltrowane. W poprzednim filmie stworzyliśmy również mechanizm, który pozwala na takie filtrowanie. Mianowicie zobacz, jak zaznaczę sobie tutaj handlowca checkboxem, to w naszej tabeli wszystkie wiersze, które zawierają tego handlowca, będą oznaczone słówkiem prawda w kolumnie czy handlowiec. I właśnie na podstawie tej kolumny będziemy filtrowali tą tabelkę. Tutaj bardzo prosta formuła jest użyta, zwykłe wyszukiwanie za pomocą X.WYSZUKAJ. Ok, jak już mamy ten mechanizm, to śmiało możemy użyć sobie funkcji filtruj. Filtrować tabelę z danymi. Ona się nazywa TB dane, więc ja sobie tutaj ją po prostu z nazwy wypiszę. Natomiast jest to oczywiście cała ta tabela poniżej. Jeżeli chodzi o uwzględnienie, to znowu będę chciała mieć z tabeli TB danych kolumnę czy handlowiec. Ja sobie tutaj to ręcznie wypisuję, bo tak mi jest wygodniej, natomiast oczywiście możesz to wskazywać myszką. Po średniku jako trzeci argument wpiszę, co chcę zobaczyć, jeżeli moja wyfiltrowana tabela docelowo będzie pusta, bo na przykład nie zostanie zaznaczony tutaj żaden handlowiec, to wtedy jeszcze raz będę chciała zobaczyć całą tabelę, jak leci. Jak sobie to zatwierdzę, no to prawie wszystko dobrze, bo zobacz, że faktycznie dane mi się pojawiły, dane Bogusławy Jankowskiej, tego handlowca, którego sobie tutaj zaznaczyłam, także wszystko działa. Natomiast nasza funkcja filtruj nie uwzględnia nagłówków. W poprzednim filmie, w którym sobie robiliśmy podobne filtrowanie, nagłówki były już nam dane, więc problem z głowy, natomiast tutaj nagłówków nie ma, chcemy wszystko zrobić od początku. Więc wrzucimy sobie naszą funkcję filtruj do funkcji, która się nazywa STOS.PION, o której zresztą już też kiedyś Ci wspominałam w jednym z filmów. I ta funkcja potrafi łączyć dwie tabele, dwie tablice tak naprawdę. I pierwszą z tych tablic będzie nagłówek naszej tabeli, czyli nic innego jak to. Drugim argumentem, czyli drugą tablicą do połączenia będzie to, co do tej pory napisaliśmy, czyli nasza funkcja filtruj. Jak sobie to zatwierdzę enterem, oczywiście Excel krzyczy, że nie ma nawiasu, więc powiem, żeby go sobie wstawił, to zobacz, że nagłówki zostały dodane. One nie są sformatowane, więc mogę od razu sobie jakoś tam sformatować. Powiedzmy, że pogrubię i podkreślę dół. Myślę, że to jest całkiem <laughs> fajne. Ok, No i prawie dobrze, tylko jeszcze zobacz, że nasza tabelka została znowu zwrócona w całości. Mamy więc kolumnę czy handlowiec, której w sumie tutaj nie potrzebujemy, bo ona nic nam nie wnosi w naszym wyniku. Ona była bardzo potrzebna technicznie w tabelce, którą filtrujemy, ponieważ określała, co ma zostać filtrowane. Natomiast tutaj jest ona nam kompletnie niepotrzebna, więc też warto byłoby się jej pozbyć. A zatem chciałabym wyświetlić wszystkie kolumny oprócz tej ostatniej, a zatem od pierwszej kolumny do ósmej kolumny. Doskonale zapewne wiesz, że można to osiągnąć funkcją wybierz kolumny, o której też już wspominałam. I z całej tej tablicy będziemy chcieli wybrać kolumny. No właśnie, mogłabym tutaj wpisać sobie 1 średnik, 2 średnik, 3 i tak aż do 8. Ewentualnie mogłabym wskazać zakres z numerkami tych kolumn, co też już kiedyś Ci pokazywałam. Albo jeśli mam tak prostą sytuację jak u nas, że chciałabym wyświetlić kolumnę od pierwszej do ósmej, to mogę skorzystać z kolejnej bardzo fajnej funkcji, która się nazywa sekwencja i po prostu powiedzieć, że sekwencja do 8 mnie interesuje. Taki zapis będzie oznaczał, że do funkcji wybierz kolumny trafi tablica z liczbami od 1 do 8. Zamknę sobie drugi nawias, zatwierdzam Enter i tarę, kolumna czy handlowiec zniknęła. Teraz mogę sformatować jeszcze dane, bo zobacz, że tutaj daty moje nie są sformatowane, wartości PLN też nie. A zatem pokażę sobie wszystkie dane, szybko zaznaczę daty i sformatuję je jako data, a wartości PLN jako ładne liczby z dwoma miejscami po przecinku. Mogę sobie jeszcze rozszerzyć kolumny i voilà, nasza tabelka gotowa. Tymczasem to tyle. Lajki, suby bardzo, bardzo mile widziane. Super będzie też, jak podzielisz się swoimi wrażeniami w komentarzu pod filmem. A tymczasem dziękuję Ci bardzo i do następnego filmu. Cześć!